Lidia Popiel uczyła ostrołęcką młodzież przedsiębiorczości. Spotkanie odbyło się wczoraj w Urzędzie Miasta. To kolejny etap projektu Mój wybór, moja przyszłość realizowanego przez Fundację Drabina Rozwoju. Lidia Popiel zawodowo fotografią zajmuje się od 1985 roku, wykonując zdjęcia m.in. do zwierciadła Pani Sukcesu. Wykłada na Wydziale Fotografii w Warszawskiej Szkole Filmowej. Działa w Fundacji Polska jest Kobietą. Jest przewodniczącą Rady Sygnatariuszy w Partii Kobiet, również dziennikarką Polsat Cafe. Doskonały przykład kobiety sukcesu. Podczas spotkania artystka prezentowała swoje fotografie, opowiadała o zawodzie.
Fotografia jest takim rodzajem kreacji, która może mocno satysfakcjonować i przynosić dużo radości, a najważniejsze jest właśnie to, żeby znaleźć w swojej pracy radość. W pierwszych 15 chyba minutach padło pytanie o pieniądze, jak tu zarabiać pieniądze, ale myślę, że to jest bardzo ważne, ale nie można od tego zaczynać, bo jeśli znajdziemy pasję i będziemy nad tym pracować, to pieniądze po prostu same przyjdą.
Lidia Popiel podkreśliła również, jak ważna w drodze do sukcesu jest wytrwałość i cierpliwość.
Często zdarza się, nawet jeśli już pracuje się wiele lat, że gdzieś spotyka się jakieś przeciwności, a masa ludzi wtedy rezygnuje. A jeśli chcemy coś zdobyć, a zdobyczą jest również to, że mamy fantastyczną pracę, którą się interesujemy, to należy z każdej sytuacji wyciągnąć wnioski i z każdej sytuacji wyciągnąć to, co jest dobre.
Przypominamy, że w ramach projektu Mój wybór, moja przyszłość uczniowie ostrołęckich szkół spotkali się już m.in. z Katarzyną Cichopek i Natalią Kukulską. Przedsięwzięcie jest współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu